Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś mamy film z serii Do It Yourself i pokażę Wam, jak łatwy, jak w łatwy sposób, prosty i przede wszystkim tani możemy sobie udekorować swoje wnętrze na jesień. Będą to naprawdę bardzo łatwe sposoby, nie wymagające zbyt dużo czasu, zbyt dużych nakładów finansowych. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Mi zawsze jesień kojarzy się właśnie z takimi klimatycznymi wieczorami przy dużym kubku herbaty z sokiem malinowym i cytryną. I zawsze wkoło mnie są porozpalane mnóstwo różnych świeczek. Dlatego też w takim klimacie świeczkowym będziemy się w tym filmie obracać. Ale nie będę Wam zdradzała więcej szczegółów, dlatego zapraszam na film. Do pierwszej dekoracji będziemy potrzebować kasztany. Kasztany bez problemu znajdziecie sobie w lesie, w parku, czy nawet na własnym osiedlu. Na pewno rosną jakieś kasztany, więc warto nazbierać takich kasztanów większą ilość. Następnie będziemy potrzebować świeczki. Świeczki mogą być różnego koloru. Ja w moim przypadku wybrałam białe i kremowe, dlatego że pasowałyby do mojego wnętrza. I ja moje świeczki kupiłam w nadziale takim domowym w Tesco, jest to dział domowy F and F, tam jest mnóstwo takich świeczek, dekoracji do domu, rzeczy do domu, także tam bez problemu takie świeczki możecie znaleźć. I trzecią rzecz, którą będziemy potrzebować, jest to wazon. Najlepiej, żeby ten wazon był przezroczysty, po to, że jak włożymy do niego kasztany, wsypiemy kasztany i włożymy świeczkę, żeby to po prostu było widać. W moim przypadku mam dwa wazony. Jeden wazon dostałam kiedyś na jakieś urodziny od siostry czy coś takiego i drugi wazon kupiłam w taniej odzieży na Królewskiej. Do wazonu wsypujemy kasztany. Co do tej ilości kasztanów, ile wsypujemy, wszystko zależy od tego, jak wielką mamy świeczkę. W moim, tak jak widzicie, mam dwa porównania. W jednym przypadku tych kasztanów jest prawie trzy czwarte, bo świeczka jest mała, a w drugim przypadku te kasztany są tak naprawdę tylko wysypane na dnie, dlatego że świeczka jest dosyć wysoka. Więc tak naprawdę prosty sposób, banalny, trzy rzeczy nam potrzebne i mamy już pierwszy taki stroik dekoracyjny, jesienny gotowy. Jedna moja lampka stoi właśnie w łazience. A tam mam dosyć taką wysoką, pustą półkę, więc pomyślałam, że tam taki jeden, jeden stroik postawię, a drugi mam tutaj na przedpokoju, y, stoi razem z innymi lampionami przy lustrze, więc tak jak widzicie, bardzo prosty, banalny sposób.
Mój drugi pomysł również będzie obracał się w temacie świeczek. Do tego będziemy potrzebować laski cynamonu. Bez problemu kupicie je w każdym hipermarkecie. Do tego również świeczki, również kupicie w hipermarkecie. No i trzecią rzecz, którą będziemy potrzebować, to jest podstawka. Ta moja podstawka, którą tutaj widzicie, ona jest podstawką ze zestawu sushi, który mam. Kiedyś kupiłam też chyba w taniej odzieży. No i fajnie mieć do tego jeszcze sznurek, może być jakaś też tasiemka. Inna rzecz, czym będziecie mogli to, będziecie mogli to związać. Więc tak, bierzemy sobie świeczkę i wkoło tej świeczki układamy yy, laski cynamonu. To może być troszkę czasochłonne trwać, bo te laski czasami się yy, przewracają. Teoretycznie mogłabym to przykleić na jakiś super glue do tej yy, świeczki, ale szczerze mówiąc boję się, jak się będzie potem zachowywać ta świeczka, jak już dojdzie do elementu tego kleju. Boję się, że może coś zacząć się zapalić, czy coś tym, czy tego typu jakaś sytuacja może się zadziać. Poza tym też chcę, żeby te, wykorzystywać te laski cynamonu do innych też świeczek, bo jeżeli ta świeczka się wypali, to po prostu kupię kolejną i również ozdobię sobie tymi laskami cynamonu. Więc do tego potrzeba też dużo cierpliwości i spokoju, także nie denerwujcie się. Trzeba poukładać te laski cynamonu w koło tej świeczki i następnie związać, tak jak mówię, w moim przypadku jest to sznurek, ale w Waszym przypadku może być to jakaś tasiemka, linka, cokolwiek, co macie w domu. No i kładziemy taką gotową świeczkę właśnie na tą podstawkę, aby też nie zabrudzić, nie wiem, w moim przypadku będzie ta świeczka stała na parapecie, więc boję się trochę, ten, żeby ten parapet nie zabrudził się od świeczki. I układamy też do ozdoby taką inną dodatkową świeczkę. Tak widzicie, kolejny, kolejna dekoracja jest już gotowa, to naprawdę jest bardzo łatwa, prosta, no i też nie poświęcamy temu zbyt dużo czasu. Przejdźmy teraz do trzeciej dekoracji. Trzecią dekorację, yy, którą chcę zrobić, to oczywiście będą dynie. Do trzeciej mojej dekoracji będziemy potrzebować dynie. Mogą być różnej wielkości, yy, małe, duże, jakie tylko chcecie. Też w różnych kolorach, bo czasami są też bardziej pomarańczowe, niektóre są bardziej zielone. Będziemy również potrzebować yy, spray. W moim przypadku będzie to biały spray. Do tego yy, nożyk do wycinania miąższu, może być również łyżeczka. No i podgrzewacz. Dynie możecie dostać również w każdym hipermarkecie bez problemu, bo to jest właśnie sezon na dynie. Ja sobie kupiłam kilka dyń, yy, część wykorzystam właśnie na zupę dyniową, część będzie ona właśnie do ozdoby. I pierwszym moim pomysłem, yy, wiecie o tym, że ja lubię czarne, białe kolory i takie są w moim mieszkaniu, dlatego postanowiłam jedną dynię przemalować na biało. Użyłam do tego zwykłego sprayu. Bardzo łatwo, szybko maluje się sprayem e, taką dynię, szybko też ona schnie, więc jedną dynię mam gotową. Z drugiej dyni chcę zrobić również taki lampion. E, musimy ze środka wydłubać ten miąższ z dyni i włożyć tak naprawdę tylko zwykły podgrzewacz. Tak jak widzicie, kolejna dekoracja jest bardzo banalna, a naprawdę nadaje bardzo fajnego, klimatycznego nastroju właśnie w mieszkaniu.
Kolejną taką też rzeczą, która, którą ja lubię i tak naprawdę jest moim ostatnim, ostatnim moim ulubieńcem miesiąca, to są orzechy. Ja uwielbiam, jak orzechy stoją u nas w kuchni na stole i czy na przykład oglądam sobie jakiś film, czy ogólnie rozmawiamy z Marcinem, czy przychodzą znajomi. Ja lubię sobie takie orzechy jeść. Tak naprawdę to jest nasza trzecia albo czwarta porcja orzechów. Marcin je przywozi od babci. Ja naprawdę uwielbiam sobie je jeść i jakoś taką mamy fajną przekąskę, także polecam Wam, teraz mamy sezon na orzechy, takie orzechy właśnie postawić sobie na stole. Możecie to traktować jako fajną przekąskę, no i do tego również jako element dekoracyjny stołu. Mi się to bardzo podoba, więc u mnie albo stoi właśnie na stole w kuchni, albo tutaj właśnie w salonie, jak oglądamy film, zawsze sobie coś taką przekąskę będę mogła zjeść. Kochani, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że moje pomysły Wam się spodobają i zainspirują do działania. Tak jak mówiłam, to są proste, banalne. Naprawdę każda osoba, która ma nawet dwie lewe ręce z taką dekoracją, jeżeli tylko będzie sobie chciała zrobić, na pewno sobie poradzi. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia niedługo. Pa!